Hej, moi drodzy, witam się z wami w kolejnym vlogu. Prześwietlamy tutaj. Ja się perfumuję i idziemy na ten odpust, o którym wam mówiłam ostatnio, bo już na mnie czekają na dole, ale oczywiście matka zawsze jest ostatnia, bo mam najwięcej do zrobienia, także do zobaczenia później.
Ty patrz, z Pokemonów Uno.
Tak, z Pokemonów albo z Minecrafta, albo klasyczne.
Nie będę stała tu. Ej, ale nie ma Bluma. Ej, Lajo! Lajo!
To nie są piankowe, nie? To są plastikowe.
Ej, się wrócimy na samym końcu, są takie fajne pistolety.
A gdzie to nie robią chyba warkoczyków? No to czemu nie kupiłaś tych pistoletów?
No sam koniec, bo już jest...
A jak będziemy się wracać? Ciekawe, czy będą warkoczyki. Papugi. Króliczek takiego wymienić, nie? Kokona takiego.
No ja mówię, że kochać, by mi oddała.
Kocham ją.
Ale ci...
Remek strzela w Michała.
Mama o drzewo?
Działa. Lila, muszę ci spiąć włosy.
Ej, nie
Pokaż, co Remik se kupił. Takiego bulbaza. Piękny. A Lila pistolet, który ma Remik i taką kostkę do obracania.
Dobra, chodźcie.
Proszę, siadamy.
A tak, ja mam przedziurawiony, tata.
Jedziemy do babci Wiesi. Nie nagrałam. Myślałam, że nagrywam, nic nie nagrywałam.
Patrz. Wania, gdzie jeszcze idziesz do pierwszej. Ale a pan właśnie co?
Lila z tym pistoletem.
Chce mi nogę podstawia?
Wygląda jak Lara Croft. Nie widzę go. Gdzie jest tata? Hej! <laughs>
Ja siedzę na środku, a to są dwa miejsca.
O, idziemy. Widzisz Remika, Lila? Widzisz Remika? Widzisz Remika?
Wyjdę na samej górze.
Czemu do tyłu? Bo się rozpędza?
No.
Lila!
Mega super!
Lila, salto rób! <laughs>
Tam jest.
Daję radę.
Tutaj to robi w domku. Nagrywam kitatka, ja nagrywam kitatka. Nagrywam od tata. Tata! No, Koko w klatce będzie bezpieczna. Kitek! Czego Koko tam do klateczki? Kituś! Nie! Nie! Tata!
Co?
Co mi popłynie? Ja boję. Kitek! Jak on z tego zejdzie?
Kituś. Kituś.
Już mi telefon prawie wypadł z ręki takiej dziury.
A to nie o to chodzi, to nie powinno być takie drogi.
Nie musi być jakaś inna droga jeszcze. Tam jest jakieś, to będzie to?
Panie, ja nie wiem.
Nie, bo tam ci jeszcze pokazuje w lewo nawigacja. Hej kochani, jest kolejny dzień. Ja się już zdążyłam umyć, ale jeszcze nie zdążyłam się ogarnąć, w sensie, że się nie pomalowałam, założyłam tylko okulary. I jeździmy po Libiążu i szukamy <laughs> z Tadeuszem tutaj kopalni, bo Tadzik chce tutaj złożyć CV. I potem przez Chełmek przejeżdżaliśmy, więc wstąpimy do Lidla, bo muszę kupić pieczywo, muszę kupić szynkę i już biegnie. Ciekawe co załatwił. No i?
Górnicza 23.
A dobra, to w nawigacji ustaw.
Czekaj, jeszcze.
Hej! <laughs> Witam się w kolejnym dniu z wami, czy w kolejnym vlogu, już sama nie wiem, bo się pogubiłam, muszę znowu zmontować dla was filmik. Tutaj mam naklejkę, gwiazdkę, bo coś mi się pojawia niefajnego. Tam się odbijam w lustrze, jestem w garderobie. Dzieci jeszcze nie ma, Tadeusz pojechał załatwiać jakieś sprawy, więc korzystając z okazji pomyję okna w kuchni, wymienię sobie na nowe firanki i biorę się za sprzątanie takie dość grube, bo chciałabym pomalować w końcu te okna u Lili w pokoju, a żeby to zrobić, chciałabym mieć posprzątany cały dom, łącznie z jej pokojem. Mam dzisiaj, mam jutro, jutro Lila prawdopodobnie jedzie na wieś. Mam dzisiaj, mam jutro i mam czwartek, w piątek dopiero idę do pracy, w czwartek jest Boże Ciało. Tak. Także bierzemy się do pracy.
No hej, hej, <laughs> tak wyglądam. Założyłam sobie płatki, żeby troszeczkę tutaj mi zeszły, wiecie, ta opuchlizna, te moje dołki pod oczami. Myślę, że będę kończyła już tego vloga. Chciałam Wam jeszcze pokazać tylko, jakie sobie kupiłam klapki w Action, bo ostatnie moje buty, w których byłam na komunii, mi się rozwaliły, tylko że tamte miałam koturnie, bardziej takie na elegancko, a teraz kupiłam sobie takie klapeczki, że Wam pokazuję. Tu są buty od Remika, bo nie ma sandałów, nie ma. On ma jedne sandały, które ma z Lidla, są mu za duże, troszeczkę na wyrost tutaj, więc wzięliśmy mu takie zwykłe, wiecie, piankowe, nie wiem jak to powiedzieć, takie z Sprandi i one nie kosztowały dużo, bo one kosztowały 40 zł i są mu na w sam raz, a akurat dzisiaj nie ma pogody, zobaczcie. W ogóle tutaj moja firanka, no znaczy firanka, to jest zazdrostka, tylko że ja nie mogę jej powiesić tutaj w połowie, bo ma za długi ten patyk, a tutaj mam uchwyt i musiałoby to tutaj gdzieś być na tej wysokości i wiecie, za długie jest. Więc mam tak, no trudno, tutaj mam kwiatuszka i świeczkę, także tak też może być. No i słoneczka dzisiaj nie ma. Jakoś nie za bardzo, więc takie buciki Remisiowi i w CDC ogólnie na drugą parę jest minus 25 zł do 1 czerwca, więc Lilce jeszcze wzięliśmy klapki, bo ona już wyrosła ze swoich, a dzisiaj jedzie na wieś i nie ma żadnych klapek, tak nawet, żeby po domu, no nie wiecie, kapci, no to ona sobie wybrała takie skapy, a ja sobie kupiłam w Action takie klapeczki. Muszę jeszcze poszukać moich pasków gdzieś, sandałów, gdzie mam, ale te całkiem fajnie wyglądają na nodze i one kosztowały coś 30 zł, także też niewiele, a właśnie do sukienki, tak jak mówię, rozwaliły mi się te buty, w których byłam na komunii i tak do sukienki, żeby gdzieś wyjść na szybko, czy jak jadę po nich, czy coś, no to nie mam za bardzo. Jeździłam teraz w tych klapkach takich z futerkiem, ale wiecie, te klapki z futerkiem to jednak one wyglądają tak kiczowato bardzo jak kapcie po domu, a po drugie one mają twardą podeszwę i mnie ścięgna bolą dosyć. Ja muszę mieć jednak mięciutko tutaj. Także wzięłam sobie takie beżowe i całkiem fajne. A tutaj Bulbazaur z odpustu, który Remik sobie wziął. No i byliśmy jeszcze w Rossmannie po Winstona, jajka i takie chrupeczki. To żeśmy akurat kupili w Aldi. Byliśmy ogólnie wczoraj w Tychach, w tej nowej galerii, zobaczyć jak tam jest, też w moim sklepie Teddy, jak wygląda te nowe Teddy tam i tak dalej, ale i tak nie byliśmy we wszystkich sklepach, tam jeszcze jest część też pozamykana, więc sobie jeszcze podjedziemy w przyszłym miesiącu zobaczyć. No i nic żeśmy takiego nie kupili, tak jak mówię, te buty, które Wam pokazałam, No i tyle. I tam jeszcze w Aldiku byliśmy, no to coś tam spożywczego kupiliśmy, też nie za wiele. I to wszystko, bo byliśmy wieczorem, a Remik już był dosyć zmęczony. Ja się z Wami będę żegnała już, zmontuję Wam tego vloga. A później wieczorem dzisiaj jedziemy na stand-up z Tadeuszem Maćka Brudzewskiego do Katowic, także mega, mega <laughs> się cieszę, bo go uwielbiamy. Obydwoje byliśmy też na jednym jego programie 2 lata temu w Bielsku. Teraz ma nowy program. Właśnie jedziemy do Katowic. Także na razie się z Wami żegnam i do zobaczenia. Pa!